Bo jest naprawdę łakomym kąskiem. Jest przepięknym obiektem w centralnej lokalizacji.
Lokalizacja.
Tak. I to jest po prostu kwestia, no niestety, pieniądza.
Ale Jeżyce też się rozbudowały, jeżeli chodzi o Wiepofamę, Goplanę, tamte tereny. Tam jest mnóstwo młodych ludzi z dziećmi. I jeszcze się nadal tak buduje i oni też przyjdą do naszego przedszkola, tak?
Większość ma Koalicja Obywatelska, tak? I no przepchną, że tak powiem, co chcą.
Skąd całe zamieszanie w takim razie?
No jeżeli pojawiły się komunikaty i tutaj w zasadzie chyba dyrekcja szkoły musiała dostać ten sygnał, przepraszam, przedszkola musiała dostać ten sygnał o likwidacji, to ja jestem zaniepokojona, dlaczego my o tym nie rozmawiamy na Radzie Miasta, tak? Na poszczególnych komisjach. Powinnam dostać jakieś takie sygnały, materiały, że to przedszkole jest w złej kondycji finansowej, przynosi tutaj jakieś straty, nie ma chętnych do tego przedszkola, bo takie powinny być argumenty, jeżeli coś chcemy zlikwidować.
Dostaliśmy informację, że dostaniemy 13 lutego, czyli 3 dni po Państwa głosowaniu nad uchwałą.
To można zgłosić, odwołać się było. Znaczy wiem, ale
Ja uważam, że to jest akurat argument na nasz plus, bo to oznacza, że nie jest proces transparentny. My działamy wielotorowo, cały czas zbieramy pomysły na to, co jeszcze możemy zrobić, żeby to przedszkole obronić. Zamierzamy udać się jutro na Komisję Oświaty, która będzie odbywała się w Radzie Miasta. No, wysyłamy też pisma do różnych instytucji, które mogą nas w tym wesprzeć. Prosimy również o referencje wszystkich, którzy nas wspierają. Mamy petycję, do której podpisania zachęcamy. Uderzamy do radnych osiedla Stare Miasto, radnych osiedla Jeżyce. Rozmawiamy też z poszczególnymi radnymi miejskimi.
Ja i mąż mamy tutaj synka, który już jest na ostatnim roku, więc też sama wdzięczność, tak, sama wdzięczność nasza dla tej placówki, bo to jest już czwarty rok przeprowadzenia naszego synka, jest już ogromna.
Mnie też nie problem, bo też kończymy.
Ja i mąż jesteśmy zawodowymi muzykami i chciałam tu się odwołać do takiego argumentu, który jest najbliższy nam, chociaż wszystkie są oczywiście bliskie, ale mnóstwo dzieci z tego przedszkola, to jest już tradycja, ponieważ pracujemy na ulicy Solnej, rekrutuje się z tego środowiska.
Wiemy, bo zebraliśmy te informacje, że wydano w ostatnich 5 latach około pół miliona złotych na remonty w tym przedszkolu i tak naprawdę wykonano kompleksowy remont wszystkich sal, instalacji, wykonano częściowo remont dachu, wykonano remont całego otoczenia. To są wszystko środki publiczne, które wykorzystano dlatego, żeby tutaj dzieciom było lepiej. Dodatkowo jeszcze inwestor prywatny w porozumieniu z przedszkolem wykonał boisko, które zostało oddane w tym roku, które tak naprawdę nie wiem, czy jest jakieś inne przedszkole w tym mieście, które dysponuje takim obiektem.
Więc to też jest argument za tym, taki finansowy, żeby to przedszkole tutaj funkcjonowało.
Moim zdaniem racjonalnymi argumentami jest to, że nie ma argumentów
Za likwidacją. Za likwidacją, tak, tylko oczywiście tam mieć argument pieniędzy, to trudno.
Ale tego argumentu nie znamy, my nie wiemy.
Jasne.
Interesem miasta nie powinno być, miasto to nie firma, nie? Czyli interesem miasta nie powinno być zarabianie, ale dobrostan mieszkańców. To zresztą słusznie podniosła dyrekcja w piśmie do Wydziału Oświaty, że zgodnie ze strategią miasta Poznania miasto ma być przyjazne mieszkańcom przede wszystkim, tak? A nie deweloperom, firmom. Chcemy się dowiedzieć od Wydziału Oświaty, jakie przesłanki stały za tym, żeby wskazać akurat to przedszkole i trzy inne przedszkola. Jakie analizy robił Wydział Oświaty? Jakie są argumenty za tym, że akurat te przedszkola mają zniknąć z mapy Poznania? Bo nam się wydaje, że takich argumentów racjonalnych nie ma, przynajmniej jeżeli chodzi o przedszkole 69, bo ani nie jest to przedszkole generujące większe koszty, ani nie jest to przedszkole, do którego dzieci nie chcą chodzić, bo to są listy rezerwowe, tutaj nie ma problemu z rekrutacją. Więc dlaczego? Tego nie wiemy, na pewno tego się chcemy dowiedzieć. No i myślę, że będziemy bronić tego przedszkola na pewno, a myślę, że i pozostałych, bo wychodzimy z założenia, że sytuacja demograficzna dzisiaj jest taka, jutro może być inna, a łatwiej jest utrzymać placówki istniejące, zwłaszcza dobre placówki, niż później tworzyć nowe.
No właśnie, bo tutaj rodzice wskazują akurat na to, że poziom tego przedszkola jest bardzo wysoki, że dzieci chcą tutaj przychodzić, że no, tak jak pani wspomniała, nie ma problemu tutaj z zapełnieniem tego przedszkola. Więc skąd w ogóle? Ma pani jakiś pomysł, skąd ten pomysł, skąd ta decyzja miasta?
Nie wiemy dlaczego. Nie wiemy dlaczego to i te pozostałe trzy przedszkola zostały wskazane. I dlatego zapytamy o to Wydział Oświaty, napiszemy interpelację, bo wiemy, że rodzice już pytali Wydział Oświaty, wysłali wniosek o informację publiczną. Tej informacji nie uzyskali, dostali przedłużenie terminu, czyli wygląda na to, że tych analiz gotowych nie ma i że trzeba je przedłużenie na odpowiedź na informację publiczną, jakie analizy Wydział Oświaty robi.
Przedłużenie terminu na, powiedzmy, po decyzję, tak? Po decyzję. Mhm.
Wygląda na to, że tych analiz nie ma i że dopiero się tworzą, dlatego my również o nie zapytamy.
Był poruszony tutaj temat także lokalizacji tego przedszkola. To dosyć atrakcyjne miejsce, bo znajdujące się zaraz przy parku, znajdujące się w takiej spokojnej części Poznania, mimo że
Przepięknej.
dojazdowo bardzo, bardzo, bardzo ładnej. Czy to nie jest też jakiś taki argument, który miałby zaważyć nad losem właśnie tego przedszkola?
Nie mam pojęcia, czy ktoś chciałby kupić ten budynek, bo no, kolokwialnie patrząc na lokalizację można by było podejrzewać, że budynek jest bardzo atrakcyjnie położony tuż przy parku i miasto mogłoby dostać jakieś tam miliony. <clears throat> Nie mam pojęcia, Natomiast uważam, i ten argument tutaj bardzo mi się podobał, że Śródmieście się wyludnia. To położenie jest świetnie zlokalizowane komunikacyjnie i tu, jak rodzice oświadczają, oni nie są częściowo z tej części Starego Miasta, czyli dzieci są dowożone z różnych dzielnic, ponieważ prawdopodobnie rodzice mają tu blisko do pracy i z pracy zabierają te dzieci. My nie możemy pozwolić na to, żeby w ogóle likwidować takie obiekty z samego centrum i jeszcze z tak dogodnej lokalizacji dla dzieci, która no po prostu tutaj ma park pod nosem i mogłaby świetnie, na pewno świetnie korzystają z tego dobrodziejstwa, że mają ze swojego budynku widok na park i mogą przejść przez ulicę i korzystać z przestrzeni miejskiej.